Witam serdecznie i chciałbym wszystkich chętnych zaprosić na warsztaty Spotkanie Duszy i Uzdrowienie Ducha i Ciała, które odbędą się w Krakowie w dniach 16 i 17 luty. To warsztaty Spotkanie Duszy i 18 luty w niedzielę Uzdrowienie Ducha i Ciała. Wracamy z powrotem do Krakowa, do tego samego hotelu, w którym odbywały się ostatnio warsztaty, ponieważ otrzymywałem od Was wiele próśb o to, aby warsztaty wróciły do właśnie tych miast, w których byłem, więc spełniam Waszą prośbę i warsztaty odbędą się 16, 17 i 18 lutego 2024 roku w hotelu Novotel City West Kraków na ulicy Armii Krajowej 12. Oczywiście rozpoczną się o godzinie 10. Potrwają do około godziny 16-17, w zależności od ilości uczestników. W dniach 16 i 17 luty, czyli w piątek i w sobotę, odbędą się warsztaty spotkanie duszy i są to warsztaty jednodniowe. Natomiast warsztaty uzdrowienia ducha i ciała odbędą się 18 lutego w niedzielę. Skupię się teraz w tym filmie na warsztatach spotkanie duszy. Jeżeli ktoś miałby ochotę przyjechać na 3 dni, na 2 dni, na warsztaty, to oczywiście serdecznie zapraszam i dla wszystkich uczestników, którzy będą chcieli skorzystać z noclegu w tym hotelu, będziemy oferować zniżki. Otrzymaliśmy zniżki od hotelu na noclegi, więc zgłoszenia na warsztaty i na noclegi przyjmuję pod adresem mailowym aaron.diagnoza.małpainter.pl. Proszę w tytule napisać datę warsztatów i na przykład warsztaty plus nocleg. Proszę zaznaczyć, ile osób ma być w pokoju, czy chcecie dwa łóżka osobne, czy jedno wspólne, i w ten sposób będę mógł. Napisać wam w mailu, jaka jest cena za wynajem pokoi i zarezerwować miejsce i na warsztaty, i oczywiście noclegowe. Najczęściej prosiliście o noclegi z soboty na niedzielę, czyli w sobotę osoby były na warsztatach spotkanie duszy i w niedzielę na warsztatach uzdrowienie ducha i ciała i w ten sposób uczestniczyły w dwóch dniach warsztatów. Jeżeli chodzi o listę zgłoszeń, to mogę powiedzieć, że są już w połowie zapełnione, dlatego że o tych warsztatach mówiłem na swoich czatach i tam wiele osób już zgłosiło chęć uczestnictwa. Natomiast jeżeli chodzi o gwarancję miejsca, to wpłata gwarantuje miejsce. Oczywiście dla moich stałych uczestników warsztatów, którzy napiszą, że chcą zapłacić na miejscu, będzie taka forma, ale bardzo bym prosił. Aby dwa tygodnie przed warsztatami napisali do mnie, czy nadal są zainteresowani i chcą przyjechać na te warsztaty. Na listę rezerwową będę wpisywał wszystkie osoby, które mogłyby skorzystać z tych warsztatów, jeżeli zabrakło tu miejsc i ktoś by zrezygnował. Więc oczywiście, wpłata jest gwarancją miejsca i będę na bieżąco wszystkich informował o tym, czy są miejsca, czy nie. Im szybsze zgłoszenie, tym oczywiście większe prawdopodobieństwo, że będą Państwo na tych warsztatach. Lista piątkowa jest jeszcze w pełni otwarta, ale na liście sobotniej jest bardzo dużo już nazwisk i również tak samo w niedzielę, więc serdecznie zapraszam do uczestnictwa w tych warsztatach. Warsztaty Spotkanie Duszy, jak sam nazwa wskazuje, to nauka medytacji i połączenie z własną duszą. Stworzy się je po to, aby ułatwić sobie życie. Oczywiście o wiele lżej się żyje wtedy, kiedy mam kontakt z własną duszą, z własną podświadomością, panuje nad własnym umysłem, nad myślami i staje się świadomym kreatorem własnej rzeczywistości. Opis tych warsztatów znajduje się oczywiście pod tym filmem. Natomiast te warsztaty mają to do siebie, że tworzą mnóstwo cudów i oczywiście układamy je adekwatnie do grupy uczestników. Odpytuję o marzenia i pragnienia i wtedy tworzę warsztaty tak, aby te marzenia i pragnienia ludzi spełniły się. I dzięki temu, że grupa pracuje mocno dla siebie i dla wszystkich osób, to spełniają się marzenia wielu, wielu osób, dlatego te osoby tak często wracają na te warsztaty i cieszą się one dużą popularnością od wielu, wielu lat. Ja się bardzo z tego cieszę, że są tak pięknie ułożone, że oczyszczają Waszą przestrzeń zdrowotną i tworzymy energię zdrowia. Uwalniamy z programów i z blokad, stąd z rzeczy z negatywnych emocji i energii, nie tylko Was samych, ale też osoby Wasze bliskie, o które prosicie. Oczywiście oczyszczamy karmę rodową, oczyszczamy przestrzeń związków, przestrzeń rodziny, tworzymy drogę do związków, tworzymy drogę do świadomej kreaty przyszłości, spełniamy marzenia, łączymy się z opiekunami, łączymy się z istotami od światła, ze źródłem, z Bogiem, wchodzimy w swoje poprzednie wcielenia, aby je poznać, pracujemy wszystkie strachy i lęki, łączymy się ze swoją duszą, aby zobaczyć tą cudowną, piękną energię, która w nas mieszka i oczywiście podróżujemy. W kosmosie łączymy się z istotami pozaziemskimi i często ludzie proszą o coś nowego i wtedy zmieniam medytację i tworzę pewien fragment nowej medytacji, aby ludzie doświadczyli czegoś nowego. Te warsztaty Spotkanie Duszy są dla wszystkich osób, które chciałyby się nauczyć medytować i które oczywiście medytują i chcą poszerzyć swoją percepcję widzenia, poszerzyć swoją medytację, ponieważ wiele osób medytuje po swojemu, a tutaj Często słyszę, że no to, co przeżyłam na tych warsztatach, było niesamowite. medytuję w domu, ale tutaj naprawdę zadziały się cuda, zadziało się świetnie, zadziały się rzeczy nieprawdopodobne i jestem zachwycony, zachwycona tymi warsztatami. Często słyszę cudowne, piękne, pochlebne opinie na temat tych warsztatów, dlatego tak ludzie często do nich wracają i proszą o to, aby one były w wielu miastach w Polsce. Dlatego postaram się spełnić tą prośbę. Są w Warszawie, teraz są w Krakowie i będą w 2024 roku. Gdańsku, więc, jeżeli się okaże, że ktoś przybywa, to pewnie dołączymy kolejne miasta w Polsce. Ale na razie skupiamy się na tych trzech miastach. Serdecznie zapraszam na spotkanie duszy. Odbędą się one oczywiście o godzinie 10.00, potrwają do 17.00. Na warsztaty spotkanie duszy należy przynieść swoją matę, kalimatę, poduszeczkę pod głowę, może być opaska na oczy, może być własny prowiant. Na miejscu jest woda, ciasteczka, banany i warsztaty składają się z dwóch części. Części teoretycznej, w której ja opowiadam, po co są te warsztaty, po co się robi te medytacje, jak medytacje pomagają w życiu, jak można je przełożyć do naszej rzeczywistości, jak otwierają drogę do świadomego kontaktu z duszą, z podświadomością, jak panujemy nad umysłem, jak zamykamy lęki i obawy, a tworzymy doświadczenie z naszej podświadomości, jak wiedza z poprzednich cieleń pomaga nam w tym wcieleniu i wiele, wiele innych takich aspektów jest w części teoretycznej. Oczywiście też odpowiadam na pytania ludzi, bardzo często ludzie przyjeżdżają też z indywidualnym pytaniem. I dzięki temu na warsztatach mogą otrzymać odpowiedź adekwatnie do swojej drogi i do swojej przyszłości. No i oczywiście część praktyczna, czyli medytacje, przeważnie dwie długie medytacje, dlatego że ludzie bardzo pięknie z nas podróżują, świadomie podróżują, więc doświadczają bardzo pięknie i często mówią, że nawet te 40 minutowe, 50 minutowe medytacje, no po prostu są za krótkie, bo wydaje im się, jakby to trwało 15-20 minut. Więc cieszę się, że tak pięknie to wszystko odczuwacie i zapraszam do Krakowa. Koszt warsztatów to 300 zł i wszystko Wszystkie informacje będą podane pod tym filmem. Zapraszam na Wasze te spotkanie duszy, jeżeli ktoś ma ochotę, to oczywiście też na spotkanie ustery, ducha i ciała, które omówię w drugim filmie. Do zobaczenia w Krakowie w dniach 16, 17 i 18 luty w 2024 roku. Bądźcie szczęśliwi!